Siema, siema, tu Yeti! Witam was bardzo serdecznie, widzowie, w kolejnym odcinku z Minecrafta. Nagrywam to. Steve, jesteś?
Siema widzowie, tu ja, Steve.
Siema! Widzisz, jak wyglądam, prawda?
Widzę, widzę, że clown, wiesz?
E, co ty?
Jak Pennywise.
<laughs> No podobnie, ale słuchaj, jest sprawa.
Hehe.
Zobacz na tabie, na tabie jest szczypson na serwerze, ale zobacz, co jest nie tak w Szczypsonie, stary.
Jej.
Dobra, ty sobie możesz nie wiedzieć. W każdym bądź razie nie tak z nim jest, że jest normalny, wygląda normalnie, rozumiesz?
Stary, co jest nie tak?
A wczoraj byłem, wczoraj ten Herobrine kazał mi przejść jakieś tam rzeczy i dał mi zdjęcie Szczypsona, jak on jeszcze totalnie tak, tak no, brzydko wyglądał. E, I miał, no i miał ten klejnot, jakiś klejnot miał w łapie, ja nie wiem, co to jest za klejnot, stary, no ale w każdym bądź razie go miał, więc no klejnot, miał klejnot.
Klejnot. Ja w ogóle nic nie wiem o żadnych klejnotach, co wy jakieś klejnoty to macie?
No ja też, ale ja też nic nie wiem, to Szczypson po prostu, słuchaj, miał jakiś klejnot i mi Herobrine to, na, e, Herobrine to dał.
Okej.
A co najlepsze, Herobrine napisał, bo tam była taka tabliczka, nie pamiętam dokładnie, co tam było napisane, ale to było coś w stylu chcesz żyć, prawda? I stary, mi się wydaje, że ten klejnot pomógł Szczypsonowi uwolnić jego prawdziwą jakby tożsamość, dlatego słuchaj, idziemy dzisiaj do niego i spróbujemy, spróbujemy zobaczyć, czy on może doprowadzi nas do tego klejnota. Będę musiał go ukraść, bo no nie skontaktował się ze mną, że ten klejnot jest, a jak widzisz, ja też jestem chory i nie jest ze mną najlepiej. Więc słuchaj, ja tutaj mam przygotowane, ja tu mam, no chodź, ja mam tutaj przygotowane dwie potki, masz jedną, tylko na razie jej nie pij, bo one są na osiem minut, a ja boję się, że mogą nie wystarczyć.
No dobra, dobra, zróbmy to. No.
Więc trzymaj, słuchaj, masz tutaj potkę i teraz tak. Chodź, teraz pójdziemy sobie do Szczypsona. Dobra, Steve, jesteś? Słuchaj, jest sprawa.
No.
Idziemy, idziemy. Dzisiaj są, jest dużo...
Stary, dobra, idę, idę, czekaj, bo brałem potkę, którą mi dałeś.
Chodź, chodź, chodź. Powiem ci tak, jest dużo dzisiaj przeciwności losu, ale te przeciwności losu nie, nic nam nie zrobią. Czy ty naprawdę bierzesz na misję miodek?
Siema. Stary, ja nie mam nic do jedzenia, to jest jedyna rzecz, którą się żywię.
Daj mi jeden. Daj mi to. Dzięki. Słuchaj, w ogóle mam dla cie, mam, mam dla nas pewną sprawę, ale nie mogę ci o niej teraz powiedzieć, opowiem ci o niej jutro.
Jaką?
E, bo to jest naprawdę coś mocnego.
Dobra.
A właśnie.
Okradłeś mi z miotku?
Co? Tak, to, to, to jest a propos miodku, to jest a propos, to jest a propos miodku.
To znowu okradłeś mnie? Mm, no już mi się to nie podoba, ale dobra.
Nie, to nie jest nic z tobą związanego, spokojnie.
Spoko.
To jest związane z bzyła...
A, to wziąłeś tam?
Tak.
Co to ja, wiedziałem. Dobra.
O, fajny ten. Hej, jest szczypson, jest szczypson. Słuchaj, on, jeśli ma ten klejnot, będziemy musieli go jakoś wykraść.
No.
Tylko, dobra, teraz tak, czy bierzemy teraz tą potkę na niewidzialną? Dobra, poczekaj, w sumie moglibyśmy to zrobić.
Tak, musimy.
Dobra, dawaj.
Ja się kupuję, stary, ja tam nie idę.
No, tak, nie idziesz, a pijesz miodek na akcji, wiesz co? Jezu, czemu on ma tutaj jakieś trupy? Dobra, jest faktycznie szczypson. Dobra, zobaczmy, co on...
Dobra, czy on ma, czy myślisz, że on może mieć przy sobie ten klejnot? Ja myślę, że on nie jest na tyle głupi.
Stary, śledź go cały czas.
Śledzę, a ty szukaj, szukaj na dole, szukaj na dole, no szukaj, szukaj, szukaj.
Ja szukam klejnota. Tak.
Jak coś, to ci będę mówić. Ale wydaje mi się, że on nie jest taki głupi, żeby go tu gdzieś zostawiać, wiesz?
Ja nie wiem, no ogólnie szczypson. To jest chyba najmądrzejsza osoba na Palionowie poza mną.
Spoza... co?
No.
Że ty?
Poza mną.
Ej, prawie go zepchnąłem, o kurde. Dobra, on je coś.
Ej, on ma jakiegoś lisa w domu.
No on ma lisa, ale on ten lis już jest naprawdę długo, nie? O nie, usłyszał. I dobra, bo wychodzimy. Dawaj, dawaj, Steve.
Wiem, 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 no widzę, widzę go. Lecimy za nim, stary, ale nie wiem, gdzie on leci.
Ja? Gdzie on leci? No mi się wydaje, stary, nie wiem w sumie, gdzie on może ten...
Ej, on chyba leci do szkoły, stary.
Do szkoły? W szkole schował klejnot, stary?
No.
Nie no, to by było bez sensu.
Nie wiem, nie wiem, ale dziwne to jest.
Ty, on zakłada elytrę, on zakłada elytrę. Za, zakłada... Gdzie on leci?
Szybko.
Czekaj, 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 czekaj.
Za nim.
Ty.
Patrz, on leci do zamku.
Do zamku?
Ej, to jest zamek Herobrine'a.
Jak do zamku? Czekaj, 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 żeby nas nie widział. Dobra, zdejmuję to. <gasps> Nie! Dobra, mam. Jest git. Dawaj, śledzimy go. Zobaczymy, dokąd nas doprowadzi. Ale on nie jest na tyle... Po co on zbroję zakłada? Ty, a co jak on współpracuje z Herobrine'em?
Stary, to by ja bym się nie dziwił. Wiesz czemu? Bo on jest detektywem i to on rozdaje karty.
No. Ty.
I taka osoba najczęściej jest zła.
Co to jest? Gdzie? Przyjdę do mojej świątyni, bądźcie tam również, czekajcie na mnie dokładnie obok portalu.
Ej, Yeti, Yeti, Yeti!
Trzy. Co?
Klejnot. Patrz.
<gasps> Klejnot! Co?
On ma ten klejnot, ciekawe skąd.
A czemu on się ukłania? On go już miał wcześniej, on miał wcześniej, bo mi Herobrine pokazał zdjęcie.
Ej. Patrz, jak on jest zahipnotyzowany tym klejnotem, widzisz to?
Widzę to, ale myślisz, że on na niego jakoś działa?
Stary. Ja myślę, że on może tego jakoś działać, patrz. Wziął go.
Wziął go faktycznie.
Zabieramy go.
No właśnie nie wiem, a powinniśmy? Ty, on go muruje.
Nie wiem.
Co on robi? On go muruje.
Yeti.
Co, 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 co?
Już.
Nie! Jezu!
Nie, nie, widział mnie, zauważył mnie, stary. O, nie uciekam.
Nie, uciekaj, uciekaj, uciekaj! Nie!
Uciekłem.
Dobra, dobra, może pomyślić, że to Herobrine czy coś. Ej, on bierze ten klejnot!
Patrz.
Wziął ten klejnot!
Widzę, widzę.
On, on bije! Kurde, no, Steve!
Co on robi? Co on się robi?
Sprzedałeś nas! On, te, on teraz z tym klejnotem zasuwa.
Nie zauważył cię, czy nie? Tak, widzę, się uzbroi w ogóle całkowicie, patrz.
Dobra, dobra, ale spokojnie, spokojnie.
Dobra, za nim, za nim.
Ale my teraz, ja nie mam zbroi w ogóle, żeby zabrać mu ten klejnot. Myślę, że nie jest, nie jest, nie jest dobrze, stary.
Dawaj, dawaj, dawaj. Zakładaj elytrę.
Co? No przecież ja tam nie skoczę, ja zginę.
Elytra, elytra.
No wiem, ale poczekaj, dobra.
Patrz, muzyka ma chodzenie, dwa.
Dobra, jestem na dole już, zszedłem.
I idę. Co on robi? On obkrąża teren. Stary, on cię zauważył. Masz, mamy farta, że byłeś na niewidce.
Spokojnie, spokojnie. No, to prawda, ale stary, ja myślę, że on teraz patrz. On i tak chce, żebyśmy go zobaczyli. Patrz, on to trzyma w ręku.
No niby tak.
Stary, nie jedz teraz.
Musiałem coś zjeść, tak jak ty pijesz miodek.
Tylko ja zakładam na litrę. Ej, on gdzieś idzie, stary, z tym klejnotem, patrz.
No idzie, mam nadzieję, że nie idzie gdzieś daleko.
I coś jest nie tak, czemu on go trzyma w ręku?
Dobra, dobra, powinniśmy go atakować czy nie?
Nie, myślę, że jeszcze nie jest. Wiemy, że to on go ma. Patrz, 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 patrz.
Co on robi? Ty, tam jest jakaś skrzynka.
Zakopał tam coś.
On tam dał złoto. Tak? Złoto? No jest tylko złoto.
Złoto, złoto, no tak faktycznie. Ej, on fejkuje, stary, on wie, że my go śledzimy.
Ej, złoto.
Patrz.
Aha! Bez kitu, on, myśl, on myśli, że my tam pewnie zakopiemy diament, znaczy, że on zakopie ten klejnot.
Tak.
O nie.
Patrz, stary, go w ogóle ma w ręce, debil. Haha.
<laughs> Bez kitu.
Ej, on nie jest taki mądry, jak myślałem.
<laughs> No on jednak nie jest taki mądry. Co on robi? On myśli, on myśli, że pomyślimy, że tam klejnot.
Czekaj.
Tam też jest tylko blok.
Dobra, tam też jest złoto, nie idź tam.
Ej, dobra, stary, on tam tylko... On, on, on ten klejnot ma w łapie cały czas.
Tak, tak, tak.
Nie no, co za chłop.
Boże, nie wierzę w to.
A tutaj co schował? Nic. Stary, on, on ten, otwiera skrzynkę, chowa chle, klejnot i myśli, że, go, że my tam myślimy, że... Nie no, masakra. Dobra, gdzie on jest? Ty patrz, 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 co on robi?
Stary, on gdzieś idzie, czekaj. Patrz.
Ej, mi się wydaje.
Patrz.
<gasps>
I za nim.
Nie dał rady wejść!
Za nim, za nim, za nim, szybko.
Dobra, otwieram to. A nie, on mnie zauważył, bije, zginę, nie? Dobra, przeżyłem, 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 przeżyłem.
Dzieci, nie.
Dobra, dobra, ale no, może system się zły. Ej, wiesz, że miałem serduszko, stary?
Co ty gadasz, stary, ty byłeś blisko śmierci, byśmy się zobaczyli.
Tak, on cały czas bije. Nie, jak on by mnie odkrył, to to by był koniec, on by chyba mnie zabił.
Ej. Ej, ja jestem za nim.
Jest, jesteś w środku?
Tak, ja wszedłem od razu. Przed nim.
O nie.
Ej, on się gapi na ciebie, czekaj, nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź.
Ile ja mam? Dwie minuty.
Poczekaj. Dobra, dawaj teraz.
Dobra, idzie na dół. Idzie na dół, ale fart, stary!
Dawaj, dawaj, dawaj.
A, a, Jezus! Jezus! Jezus, stary! On się nagle pojawił!
Dawaj, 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 dawaj. Tak, ale on poszedł już.
To było przerażające. Dobra, czekaj, parkour, najgorsze co tu jest. Hops, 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 hops. Dobra, jestem już, ty też?
Patrz, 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 patrz.
Nie gadaj, że on tam włoży ten klejnot. Uważaj, stary, uważaj, uważaj.
Ej, on cię chyba zauważył. On cię chyba zauważył.
Nie, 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 ja jestem, ja jestem, w, ja jestem w tych liściach, więc nie, na pewno mnie nie zauważył. Ty ile, pamiętaj no o niewidce, półtorej minuty.
Tak, tak.
Ej, włożył ten klejnot.
No.
Muruje go.
O, stary.
Co on robi? On go muruje. <gasps> Dobra, ej, i co teraz? Kradniemy go? Ej, ale dobra, on pewnie zaraz stąd pójdzie.
O nie, on to dał obsydian.
Co? No nie!
On jest walnięty, stary.
On jest walnięty, przecież my nie zniszczymy tego obsydianu.
Ale dobra. Patrz, to jest debil, on stary. Tylko tutaj dał obsydian.
Ej, bez kitu możemy tu z drugiej strony.
A z tyłu jest złoto.
Ty, nie weźmiemy tego, on się położył spać.
O Boże. Ej, faktycznie. Tylko tak to?
Nie, dobra stary, wiesz co, musimy chyba obmyślić jakiś plan działania. Musisz mi pomóc odzyskać ten klejnot, bo jestem pewien, że ten klejnot zmienił go w dobrą, znaczy już w normalną osobę, wiesz? Tak mi się wydaje.
Dobra, stary, uciekajmy.
Dobra, chodźmy, chodźmy stary ten.
Ja uciekam stąd jak najszybciej.
Ja też, ja też, bo mi się podkończy już ta niewidka, musimy stąd uciekać. Ale dobra, wiemy gdzie jest ten klejnot, stary. Mam nadzieję, że tylko to nie jest podpucha i że on go nie schowa gdzie indziej. Jutro... Czekaj, masz, masz pochodnie, bo tutaj był gdzieś guzik, ale...
Czekaj, masz.
O, dzięki. Czekaj, jeszcze raz otwórz. O. Ała!
No że ty.
Otwórz! Ginę!
Czekaj.
Otwórz, ginę!
Nie mogę, nie mogę.
Dobra, już. O Boże, ja już...
Nie da się.
Dobra, zostało mi dziewiętnaście sekund. Chodźmy może, stary, chodźmy... Dobra, chodźmy do ciebie, polećmy elytrą, spadajmy stąd jak najszybciej, stary.
Szybko.
Bo to jest po prostu masakra, co tutaj się wyprawia. Dawaj, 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 dawaj. Lecimy do ciebie. Jutro, stary, obmyślimy plan i jutro też musimy już go ukraść, bo wydaje mi się, że ja nie mam za dużo czasu, żeby móc to, żeby móc, stary, tutaj normalnie działać.
No tak, tak.
Git? Okej, spoko.
Szybko musimy działać i to co zrobimy.
Dobra, dobra, Steve, to ja śpię dzisiaj u ciebie yy, w jacuzzi. Git?
Wiem, chyba ci pozwalam, ale nie w jacuzzi. Na pewno nie w jacuzzi.
No, a gdzie mam spać?
Nie wiem, w łazience, byle gdzie, nie obchodzi mnie to na ziemi, ale nie w jacuzzi.
To ja śpię na górze. To ja śpię na górze.
Nie! Ja tu śpię.
Daj mi łóżko.
Wal się. To moje łóżko.
<laughs> Śpię pod schodami, jak Harry Potter.
Dobra, jak Harry Potter.
Dobra, Steve, dzięki. Widzowie, jak wiecie, jutro jest plan działania. Musi, musi nam się to udać. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!